Cześć, z tej strony Leniwy Gracz Kanapowy. Dzisiaj numer grudniowy dwa tysiące trzeciego roku, jest to numer ostatni oczywiście. A w nim, zaraz zobaczymy co w nim. Oczywiście insert świąteczny. Tutaj widzicie jest nówka sztuka komiks. Wcześniej tutaj tych komiksów nie było, nie zaobserwowaliśmy. Teraz jest ich więcej. Dalej, jeżeli chodzi o C D, no to Dino Island. Kiedyś o nią już opowiadałem. Taka całkiem przyjemna, chociaż niczym się nie wyróżniająca symulacja hodowli dinozaurów w parku. Kangurek K O dwa, no to oczywiście klasyka. Dalej yy, odjazdowy rajd, FIFA i Need for Speed to już są demówki. Natomiast pełną wersją właśnie był Dino Island. Tutaj się też wiele nie zmieniło. Dalej Harry Potter, dalej Simsy, Ghostmaster na trzecim miejscu, Rayman na pierwszym. I dalej reklama w serii Bionicle. Jakaś kolejna, następna seria. Tutaj widzimy y, kolejne recenzje i opisy. Macie nawet wyciąg z Empika tym razem. Które gry były najpopularniejsze, które się tam najlepiej sprzedawały. Jest to FIFA, o dziwo, Matrix, Wormsy. No a tu widzicie klimat świąteczny. Sims Abracadabra, czyli kolejna już edycja dodatku do The Sims. W tym wypadku stawiamy na czary. Pamiętam, że tam była jakaś taka pokojówka z kości zrobiona. Jest tutaj nawet. Generalnie chodzi o rzucanie czarów, eliksiry, tam były pojedynki magiczne chyba z tego co pamiętam. Gdzieś to może nawet to będzie pokazane. Tu jest pojedynek na arenie, widzicie. Więc takie coś też istniało. Widzicie, na czwóreczkę ocenione. Mistrzostwa Świata w Quidditchu, no to oczywiście Harry Potter, nic, jak, nic innego tu nie mogło być. Natomiast tutaj niestety nie było mi nigdy dane się z tym zapoznać, także trudno mi coś opowiedzieć. Natomiast widzicie, że na szósteczkę ocenione. Także wszyscy fani na pewno y, ogrywali.
FIFA Football dwa tysiące cztery, no to cóż mogę rzec. Żaden ze mnie fan piłki nożnej, więc tutaj trudno mi powiedzieć dosłownie cokolwiek. Aczkolwiek widzicie, że z roku na rok było coraz lepiej graficznie i teraz, i teraz tak samo podobnie, jeżeli chodzi o mechanikę gry, bo tu się dużo nie zmienia. Klawisze są chyba dalej te same z tego co kojarzę, więc na S było chyba podanie, na D był strzał, na A to było chyba te loby, czy jakoś tak tam szło. Gdzie na szósteczkę ocenione. No i tutaj Kangurek Kao, runda druga. Osobiście yy, o wiele bardziej mi się podoba jedyneczka, natomiast dwójka całkiem porządna, bardzo przyjemna przygoda. Sporo naprawdę różnorodnych poziomów, wiele yy, bossów, różne oczywiście wiecie klimaty, mamy morskie, w cudzysłowie na jakimś, nie morskie, na, na jakimś wiecie pontonie różnego rodzaju. Yy, <laughs> już nie pamiętam, nie pamiętam za bardzo jak to tam dokładnie natomiast to się grało, natomiast na pewno znowu był bossem ten myśliwy, ten zły myśliwy, który tam porwał kangurka w pierwszej części. Trzeba sobie też odświeżyć, widzę temat. Wiecie, bo zoom, o. Kącik żartów i reklama kangurka K, bo ominęła, więc tego nie mogłem dopuścić. Myślę, o, tutaj widzicie, że siedzi już ten frajer. No i SimCity czwórka, czyli y, następna część City, City Buildera. Nie wiem, czy to jest dodatek, czy godziny szczytu to jest... Tak, to jest dodatek, to jest Sims cztery. Tfu, SimCity cztery. Widzicie, wszelkiego rodzaju katastrofy naturalne chyba tutaj są dodawane. Tornado, widzicie, U F O. Więc w takie rzeczy się bawili. Ocena na piąteczkę, widzicie, grafika, mnogość rozwiązań ekonomicznych. Natomiast żalili się, że trzeba mieć naprawdę dobry sprzęt, a ten dobry sprzęt to było o sto dwadzieścia osiem megabajtów ramu, widzicie, trzydzieści dwa megabajty karty graficznej.
No, w tamtych czasach to jeszcze, wiesz, wiecie, nie było takie hop siup. Dalej N H L, czyli ten materiał powinien być sponsorowany przez E A, bo już chyba piąta czy szósta gra od nich. Tu też dużo nie mogę niestety powiedzieć, bo na grach sportowych się nie znam specjalnie. Natomiast no, wyglądało obiecująco na pewno, myślę, w tamtych czasach. Tutaj komiksik, Kid Paddle, bardzo przyjemna seria, bardzo ciepło też wspominam. Pytania, odpowiedzi. Piraci Nowego Świata, czyli kolejna gra piracka. Przypomina mi nieco Sid Meier's Pirates, z tego co widzę, natomiast oceny mówią, że to nie było nic wartego uwagi. Fatalne warunki ekonomiczne, absurdalność morskich pojedynków, monotonia gry, kiepskie A I komputerowych przeciwników, błędy w opcjach zapisu, liczne usterki logiczne w, w grze. A tylko ładnie wygląda i dobrze się słucha muzyki podobno, więc trudno coś mówić o dobrej grze. Tutaj dalej opinie widzicie, widzicie konkurs na prosiaczka i przyjaciół. Chociaż jest do wygrania Piękna i Bestia, więc ten prosiaczek tak nie do końca. Ale widzicie, nagrody były też srogie, widzicie, radiomagnetofon był, także było o co grać. Tutaj strony internetowe, widzicie, kamienie szlachetne, serwis filmowy, e-kartki i coś o pieskach. Strasznie opornie te kartki dzisiaj idą, widzę. Kolejne konkursy, cała masa konkursów na plecaki z Donaldem. Widzicie, że poszaleli w te święta. No i co? No i kody. Głównie tutaj dominują, widzę, gry sportowe i ekonomiczne. No i tutaj jedynie co? Aladdin, Władca Pierścieni. A tylko w ogóle napisali kom, jakieś combo, uderzenie. Dużo tych kodów nie ma, widzę. Tutaj Railroad Tycoon, trójeczka. No ale głównie mówię gry sportowe. Kolejny komiks, widzicie.
Także było tych komiksów coraz więcej, było ich naprawdę już sporo do poczytania. No i oczywiście kolejny konkurs, jak żeby inaczej. Prawda, nagród już nie ma, ale możecie dalej sobie na nie odpowiedzieć. Gdzieś tam znaleźć odpowiedź pod kamień, może coś się stanie. A tutaj filmy na V H S-ach po raz kolejny. Są troszeczkę inne filmy, widzę. A ceny chyba podobne. Chyba cena jest jeszcze dalej taka sama, więc... Ja wam dziękuję za uwagę. To już jest finał yy, yy, miesięcznika, jeżeli chodzi o rok dwa tysiące trzeci. I zabieramy się niedługo za rok dwa tysiące czwarty. Także dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Cześć!